Ale zacząłem jeszcze tak przy okazji od tutaj historia poruszania jest przedstawiona od momentu, kiedy to ludzie pływali i mieli do XIX wieku i później też Słupia była żeglowna. Było zakaz zakładania jazów i tak dalej, i tak dalej. Ja mogę tylko dodać jeszcze od siebie, że choć jestem humanistą, posiadam także uprawnienia nadane mi przez Stowarzyszenie Inżynierów i Techników Mechaników Polskich, jak również byłem w Centrum. I tu jak żeśmy dostali, no, mieli dostać nowy budynek, to chodziło o to, żeby dać nową koncepcję, no ale... Teatrami dział czy teatr, czy muzeum poszerzało również. Bardzo się cieszę, że tak dużo z Państwa do nas przyszło. Ja tylko dodam, że oczywiście jest to Polska. No to jest taka zabawa w zgadywankę, skojarzenia, to się trzeba zastanowić, dlaczego czołg gryzie sztabę. Trzeba się głęboko zastanowić, dlaczego tak jest.